Rift to alternatywny wymiar Skyblocka wypełniony masą wyzwań i niespodzianek, za którymi kryje się najlepszy naszyjnik w grze. Rift Necklace, który zwiększa zdrowie, obrażenia i co najważniejsze, szanse na rzadkie przedmioty. Żeby Rift Necklace był faktycznie mocny, należy zdobyć wszystkie 8 Time Charmów dostępnych w Rifcie. Dotychczas zdobyłem już 4 z nich, a dzisiaj chciałbym zdobyć kolejne 3. W ostatnim riftowym odcinku popełniłem błąd. Warunkiem przebywania w Rifcie jest czas, a im dalej idziecie, tym więcej czasu potrzeba. W ostatnim odcinku zamiast zdobywania jakiegokolwiek czasu skupiłem się wyłącznie na Time Charmach, przez co teraz będę musiał poszukać kilku Enigma Souli i kilku innych rzeczy, żeby zdobyć dodatkowy czas na eksplorację kolejnych lokacji. Na początek przygotowałem sobie parę przedmiotów, które chciałem skraftować. Pierwszym z nich był feeder, który pozwala na karmienie petów Ultimate Carrot Candy w taki sposób, że nie nalicza się to do ich limitu candy, a drugim z nich Berberis Fuel Injector, który jest upgrade'em do minionów, który pozwala im na dropienie Lush Berberisów, które są potrzebne do jednego z nowych talizmanów. Wystarczy, że sobie wezmę tą skrzyneczkę i proszę bardzo, Dark Pebble, Feeder, Fuel Injector i 4 talizmany, które udało nam się już tutaj zdobyć. I przy okazji jeszcze Travel Scroll, także to wszystko mogę sobie teraz wynieść, to wszystko mogę sobie już odebrać na zwykłym świecie. To może od razu wezmę sobie te Wilted Berberisy i pójdziemy sobie do Lagoon Huta. Możemy oddać te 64 Wilted Berberisy, 20 Rift Time'u, także jest to spoko. No i zobaczmy, jaka jest kolejna rzecz, którą muszę zdobyć. Half Eaten Carrot 128. Okej, czyli jak to zdobędziemy, to będziemy mieli kolejne 30 sekund. Beanstalka mogę zrobić teraz i ktoś, widzę, to w ogóle zaczął, więc mam nadzieję, że trochę mi ułatwi ten temat. Myślałem, że będę musiał to nawadniać wszystko od nowa, ale widzę, że jeżeli ktoś to zrobi sam w większości, albo nawet do końca, to będziemy mieli z głowy część problemu. O, proszę bardzo, mamy gościa. Nasza tutaj fasolka urosła, teraz musimy iść trochę wyżej. I odbierzmy sobie w takim razie tego Enigma Soula. 24 Enigma Soule, spoko. Jesteśmy w stanie zdobyć jednego Montezuma Soula, wiecie co? O, proszę bardzo, mamy kolejnego Montezuma Soula, także sobie to odbierzmy. O, proszę bardzo. I w ten sposób mamy kolejną rzecz zrobioną w West Village. No i tak naprawdę został nam jedynie Infested House, także tym się powinniśmy teraz zająć. I dostaliśmy od Cat odkurzacz i za pomocą tego odkurzacza możemy zbierać robale i za te robale możemy sobie odblokowywać kolejne upgrade'y. I przede wszystkim mamy tutaj Disinfestor Gloves, 30 Rift Time'u, więc musimy zebrać sobie 4 muchy, 4 pająki, 4 silverfishe. I możemy sobie, o nie, za 12 Shadow Cracksów mogę sobie kupić glovesy nowe i to się bardzo przyda i przy okazji kolejne będzie ulepszenie naszego belta. I patrzcie na to, możemy sobie zakupić Vermin Belt, tylko muszę sobie wyjąć mojego Lich Belta, spoko. I pięknie, ulepszyliśmy sobie to, dostaliśmy dodatkowe sekundy. I teraz jaka jest kolejna nagroda? Kolejna nagroda to jest Rift Ferret. Aczkolwiek tego póki co chyba nie będę jeszcze ruszać, póki co jeszcze potrzebuję 12 Shadow Cracksów, co nie?
Więc na tym się skupmy najpierw. I w tym momencie możemy sobie bez problemu kupić Disinfestor Gloves u Cat. Dzięki temu mamy ostatnią część equipmentu, czyli mamy już wszystkie cztery rzeczy. Najlepiej, żebym najpierw sobie jeszcze ulepszył mój hełm. Dodatkowe 20 sekund i przede wszystkim to. Oddajmy sobie te dropy i co mamy? Możemy sobie w tym momencie kupić Rift Ferreta, tylko muszę zdobyć Riftward Rootsy. Teraz zbierzmy 20 Silverfishy i odblokujemy sobie naszego ostatniego Enigma Soula. No nie, kolejny Shadow. Uuu, milestone za 50 killi, nice. Okej, oddajmy sobie w takim razie te Silverfishe. Za 500 motesów możemy sobie kupić klucz do Enigma Soula, fajnie. No i jeszcze ogarnijmy sobie w takim razie te Riftward Rootsy. Dziwnie się to farmi, ale okej. Możemy w takim razie sobie kupić Rift Ferreta i nie jest jakiś super pet, ale warto jest mieć dodatkowe tam 4 pet score'a, ale 12 Skyblock XP. Wrzućmy sobie to i proszę bardzo, jest, udało się, odblokowaliśmy to, więc w tym momencie mogę sobie zakupić Fake Neuroscience Degree, jeżeli ogarnę sobie Vault Cracksy i Shadow Cracksy. Takie dwie sztuki by mi się przydały, więc może spróbujmy to zdobyć. I zakupmy sobie teraz dwie sztuki Fake Neuroscience Degree. I teraz możemy sobie kupić drugą sztukę. Zapomniałem o tym, że przecież mamy huba, więc możemy iść na naszą wyspę, co nie? Idea jest taka, że musimy dojść na drugą stronę. O nie, nie zdobyłem wystarczającej ilości bloków, musimy jeszcze parę zebrać. Mamy naszego 26 Enigma Soula i mamy nawet Jerego. Mamy samotnego NPC-ta. Możemy z nim posiedzieć. Musimy przesiedzieć z nim, jeśli się nie mylę, 3 minuty, ale jednocześnie on nie może siedzieć przy tym samym stole co my. Okej, 4 minuty, dobra, udało się, zdobyłem Enigma Soula, spoko, mamy 27 już. Nie ma, typie. Mam podskoczyć tu do ciebie, okej. I zupełnie bez żadnego faila. <laughs> Udało się. Mamy to. Mamy 28 Enigma Soula i przy okazji mamy Lapisnona, siema. Mamy Cowboya, siema typie. Dobra, otrzymujemy Horsezukę, którą możemy strzelać. I co mam zrobić? Muszę zniszczyć 3000 Hay Bailey chyba? I musimy wziąć teraz jakiegoś... O! I musimy, z tego co rozumiem, zbierać nim marchewki. I w ten sposób odblokowujemy <laughs> sobie nową kolekcję. Tu jest... Uuu, Enigma Soul. <laughs> 29. I co teraz? Skończyłem twojego questa. Uuu, dostaliśmy dodatkową stronę w Rift Storage'u. <laughs> Jest, Orange Chestplate. Dostaniemy 15 dodatkowych sekund. Załóżmy sobie to. No i niestety już więcej tu nie zrobimy. Ale fajnie, jest kolejna kolekcja, kolejne dwa poziomy się wbiło. Tam są balony. O, proszę bardzo. Czyli potrzebuję mojego Blow Darta, czy jak to się tam nazywa. I musimy te balony wszystkie. I mamy Enigma Soula, fajnie. Typ sprzedaje NFT. Chyba to zrobimy. 15 tysięcy moców to nie jest dużo. Zróbmy sobie to. NFT okazuje się skamem, kto by pomyślał. Ale powinniśmy dostać Enigma Soula. Super. Mamy 31. O, tu jest kolejny Montezuma Soul. Mamy kolejnego Montezuma Soula. I tutaj mamy jeszcze Soula Montezumy.
O właśnie. I możemy sobie to zebrać. I Montezuma Pet ulepszył się na Rarity epickie, okej. Enigma Soul. Nie mam pojęcia, za co to dostałem, ale spoko. To może zróbmy Serafin, bo wydaje mi się, że Serafin czegoś od nas potrzebuje. Potrzebujemy pomocy Alchemist, żeby uratować Serafin, żeby nie wyglądała okropnie. Możemy zrobić potkę. 10 tysięcy moców! Jakiś scam totalny w ogóle. No dobra, zapłacę. Potrzebujemy wody. Dobra, jest woda. Potrzebuję 64 Rift World. Nie. Spoko. Larva Silki. 8 larva silków, super. Co to jest ten ekstrakt? Czyli musimy pozbierać te stemsy. Co jeszcze? O, to już wszystko. Mamy Anti-Morph Potion, spoko. Proszę bardzo. Jest chyba lepiej. No nie. A nie, dobra, stać mnie. Już myślałem, że znowu jest coś, co mogę kupić, a mnie nie stać. Czyli 1500 motesów w końcu to nie jest scam, chociaż wydałem na nią wcześniej 20 tysięcy motesów ponad, więc w sumie to jest trochę scam, ale dobra. Kolejnym questem, który miałem do zrobienia, było śledztwo i tutaj nie chcę wam spoilerować za dużo, z tego względu, że to chyba najlepszy quest, jaki w ogóle się pojawił na Rifcie. Natomiast mogę tylko wspomnieć, że udało mi się tutaj zdobyć lepszy mieczyk. Dostaliśmy 80 Rift Time'u. Przyjmę to jako nagroda za to. Brakuje mi cały czas Montezuma Soula, który nie mam pojęcia, gdzie się znajduje. Wewnątrz książki, ale gdzie jest ta książka? Tu są książki. Okej, rozumiem, super. Jest! Montezuma Soul! Mamy siódmego. To już prawie wszystko tu zrobiłem, co nie? Zostały te przyciski i musimy ogarnąć jeszcze te 128 marchewek. To może nawet się uda teraz zrobić. Spoko. I proszę bardzo, mamy trzeci poziom kolekcji. I sobie dodamy kolejną część i dostaniemy 30 Rift Time'u znowu. 128 sztuk, 30 Rift Time'u i kolejny jest Living Metal Anchor, okej. Czy jestem w stanie zrobić te rzeczy, które jeszcze mi zostały? No ten jeden Enigma Soul, no kurczę, no za dużo jest tych przycisków. Mówicie, żebym próbował? 56 przycisków. Ja mam 30 minut, żeby to znaleźć teraz. O nie, to było tak schowane, że jakbym nie wszedł do plazy, to nigdy bym tego nie znalazł. Zdobyliśmy wszystkie, czyli możemy sobie teraz podejść do domku Sorcerera, czyli chyba tutaj gdzieś. Enigma Soul, to <laughs> chyba jest ten, którego miałem zdobyć, okej. Skończyłem totalnie Dread Farm, skończyłem totalnie West Village, czyli zostały mi jeszcze tylko budki za 50 tysięcy, czyli musimy już iść tutaj. Okej, Living Cave. I co my tu mamy? Musimy zdobyć kill off. Mamy mopki. Spoko. I zdobyliśmy jeden bloczek. Udało się. I spróbujmy zdobyć teraz te Wilted Berberisy, które na szczęście posiadam w wystarczającej ilości. I skraftujmy sobie teraz z mojego miecza rekurencyjny kill off. A, czyli dzięki temu mogę zbierać Living Metal Ore. O! Ore z Zuka się tu przyda. Enigma Soul, spoko, 34 już. Idziemy za tym w takim razie. To będzie po jednym się teraz ruszać. Czy to on robi napis? Say hi? Co, muszę napisać hi?
Okej, zdobyliśmy Enigma Soula. Podoba mi się to. O, zdobyłem oba Enigma Soule stąd. To oznacza, że żeby coś zrobić, muszę teraz zejść na dół? Co mam zrobić, żeby zejść na dół? Co jakby muszę zdobyć? Co to jest? A, okej, to jest Living Metal, rozumiem. Teraz możemy zrobić z tego moby, które spawnują nam coś. Dobra, spróbujmy to zrobić. I tu jeszcze jakieś combo wchodzi nawet. Mamy 4x, ale nie wiem, czy to jest limit. 15 Living Metalu dostałem tak od razu. No dobra, mam 20. Spróbujmy może zrobić póki co buty. I spawnuje nam to mobka, którego muszę zabić. Autobutsy, spoko. Czyli muszę teraz stanąć tutaj. Dobra. Idź, idź sobie, idź, idź stąd. A, mogę go odpychać, okej. I teraz mogę go pokonać. Udało się. Tylko co mi to dało? Uuu. Czyli muszę teraz wszystko sobie wymaksować, cały ten armor. I dzięki temu będę miał odporność na zimno. I buty 13%. Okej, rozumiem. Dobra, jeszcze jedne buty. Udało się, ulepszyłem je. Muszę teraz zrobić to ze wszystkim innym. Tak się ze mną bawisz, typie. Haha, mam cię. Nie miałeś szans w ogóle. Ale za to mamy już full living metal, czyli jeszcze potrzebujemy leggingsów i chestplate'a. Leggingsy? Jest, udało się, czyli mamy już wymaksowane i został nam jedynie chestplate. Siema, dzień 23. Mogę zrobić miniaturkę, utknąłem. Skyblock mnie zamknął czy coś. <laughs> Chcę stąd wyjść. Patrzcie na to. Jest, mamy to, jest cały armor ulepszony, widzicie? Ogarniam tę grę. Zobaczmy teraz to miejsce. Okej, i co teraz tu się dzieje? Co dalej? Uuu, czy to jest ten krak? Co to? Przepraszam bardzo, co? Czemu? 3 minuty! Ale to jest niemożliwe do zebrania. To się szybciej zbiera wszystkim innym niż kilof, okej. Dosłownie łopatą to zbieram natychmiast. Ale ta gra to jest scam. Proszę bardzo, już 10 kili, wow. Patrzcie, ulepszamy na Crux Heirloom. Ostatni tier chyba, albo przedostatni. I teraz 20 idzie na Time Charma, czyli tego potrzebuję przede wszystkim. Okej, 25 kili już, wow. 2, 1 i 0. Okej, 40 living metalu i to już nam wystarczy. I jestem w stanie skraftować sobie kolejny Time Charm, co mi się mega podoba. I proszę bardzo, Living Time Charm. Spoko. Zrobione. To co teraz powinienem zrobić? Oczywiście powinienem to zanieść. Living Metal chyba. Przede wszystkim to. Potrzebuję dwóch stacków Frozen Water, okej. Im wyżej to kopię, tym lepiej, czy tym gorzej? Bo widzę, że to usuwa ten niżej, ale czy to powoduje, że zdobywam ich więcej, czy mniej? Dobra, skraftujmy sobie ten Frozen Water Pangi. Tu coś jest. O, jest! Patrzcie! Montezuma Soul. Czyli już mam 8 na 9, wow. O, proszę bardzo, pierwszy Living Metal Heart. Co prawda akurat butów nie ulepszę w ten sposób, bo nie mam tych poprzednich jeszcze nawet, ale to mamy Living Metal Anchor. Okej, to bym musiał zdobyć przede wszystkim. Potem jest Bluetooth Ring, o, nowy talizman. No i potem jest ten Polar Void Book, okej. Czyli co, szukamy jakiegoś takiego tego i go blokujemy, tylko jak jest 5 w jednym miejscu, to trochę gorzej. O, jak go permastu... O, to jest to, tak to się robi. Okej, dobra, wracam, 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 bo nie oddam tego Time Charmu. Okej, mamy Living Time Charm. O właśnie, Living Cave.
Level skyblockowy 268, nice. I teraz tak, co ja dostałem tutaj? Dostałem kolejnego Magic Finda, dostałem 5 Strengtha na pewno, dostałem chyba 20 Healtha? Defensa dostałem, jeśli się nie mylę, dostałem 10 inteligencji, spoko. I tak, zostało mi jedynie ten Living Metal Anchor, który jest tutaj typowo z tego. I kolejny jest Koloseum. Wchodzimy teraz tutaj i zobaczmy, czy to zadziała. 15 minut kosztuje. Znaczy, czas płynie dwa razy wolniej, nie? Więc jakby wychodzi w teorii na to samo. Gdzie tu jest oko? Zgaduję, że gdzieś tu, bo wyszliście stąd. Tu jest, okej. Może zrobię sobie to na początek jeszcze. Dobra, jest ogarnięte. I teraz mamy baktę. Rozumiem, musimy w te macki. Pod kątem odcinka raczej nie wydarzyło się już w tej walce nic zbytnio ciekawego i uwierzcie mi, za dużo czasu spędziłem, próbując to zmontować, dlatego powiem wam po prostu, że walka zajęła nam około 8 minut w 3 osoby. A, muszę klikać lewym. Nie rozumiem, co tu się dzieje, ale wiem, że jeszcze żyję. Czy to koniec? Czy ja dożyję do końca tej walki? Yes! 8 baktę fragmentów, 6000 motesów. A mi została już tylko minuta. Za to mogę sobie zrobić time charm kolejny. Muszę zrobić kolejnego bossa, żeby ulepszyć spodnie. Nie. Proszę bardzo, 8 bakte fragmentów, Shycracksy, jest Globulet Time Charm. Oddajmy sobie ten Globulet Time Charm. Okej, level 269. I teraz 245 time'u miałem, a ile teraz będę miał? 290, wow, i kolejne jakieś statystyki wchodzą. I co, i odblokowałem sobie już to szato? 64 Silver Fangi? Nie, ile tam idzie? Chyba jeszcze trochę więcej, co nie? 76, okej. Wypadałoby sobie to ogarnąć do transferów. Okej, 76 jest. Naprawdę będziecie mnie hejtować w nieskończoność, jak tego nie zrobię. Transmission tunery, <laughs> posiadam ich trochę, a wypadałoby sobie ulepszyć ten Aspect of the Leech. Możemy sobie powyjmować te rzeczy, które udało mi się zdobyć. Kurczę, te cztery talizmany. Chciałbym je dodać sobie do accessory baga, ale musiałbym wydać 24 miliony coinów, żeby to zrobić, a jeszcze kolejne talizmany czekają. Może po Scorpiusie to zrobię. Okej, i mamy Wizard Tower. Okej, jest, mamy drugi poziom, jest. I mamy Living Metal Anchor, spoko. No i mamy Living Metal Anchor, 30 Rift Time'u. O kurczę, te fragmenty są już ostatnie, wow. Czy w ogóle jestem w stanie iść na Barrier Street teraz? Wejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, ile ludzie tutaj bidują. 8 milionów, 14 milionów, 2 miliony. Czemu ludzie wydają aż tyle? Ale pójdźmy tutaj, czyli mogę przejść parkour albo zapłacić 150 tysięcy motesów. Nie stać mnie na to. Nigdy w życiu. Okej. No <laughs> nie. Okej, żyję. Okej. Nie! Jest! Żyję, dobra, mamy to. Aha, okej. Czyli robiłem to wszystko po to, żeby się dowiedzieć, że i tak nie mogę tu nic zrobić, ale... O!
Ostatni Montezuma Soul. Mamy całą Montezumę. No wiadomo, że muszę teraz jakby zrobić baktę, co nie? A, tu jest launchpad, okej. I mamy Mola, spoko. Czy biegnę w złą stronę? Jeżeli biegnę w złą stronę, to cóż. O nie! Gdzie było napisane coś o wełnie? Okej, 36 Enigma Soul, niech będzie. Nie, 40... 10 sekund mi zabrało. Dobra, jest, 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 zdążę, zdążę, zdążę. Jest, udało się. Ale nie zdążę, co nie? 19 sekund to za mało. Albo i nie, Lagoon Hut. 19 sekund, 13, 12, 3, 2. Okej, kupiłem to. 30 sekund zdobyte. Wiem, że muszę do niego wrócić. I teraz muszę wydać 25 tysięcy motesów, bo typ mnie skamuje. Okej, no cóż. No dobra, i możemy sobie ulepszyć teraz budki. 50 tysięcy motesów. Okej, ulepszyły się. Już myślałem, że coś poszło nie tak, ale mamy je ulepszone. I teraz potrzebuję 4 Living Metal Heartów i będziemy mogli sobie to wtedy zamienić. I super, mamy Snake in a Boot. I to jest chyba jedyny już taki upgrade, który mogę sobie zrobić przed wampirkami. I przeskipujmy sobie parkour, skoro mogę. Im posiadam łódkę, okej. I możemy sobie przelecieć. Jest! Mamy Maddoxa, który nawet tutaj w Rifcie chce robić slayery, bo czemu by nie? O proszę, mamy oczko. I tutaj na luzie do pokonania. No i proszę bardzo, mam ostatnie oczko, wow. No i teraz możemy zobaczyć, jakie tu są mobki. Przede wszystkim Splatter. Co on robi? A, bo on bije serca normalne. Czy ja się tu nie leczę w ogóle? Czy ja muszę zdobyć z melonów dopiero leczenie? Potrzebuję ile sztuk? Chyba 12. I teraz mogę sobie zrobić melon leczący. O proszę, i to leczy mi całkiem sporo, nice. Czyli w ten sposób mogę się leczyć. I teraz jak ten kraks działa? Muszę zbierać serduszka z ziemi. Wiele wyjaśnia. O, proszę bardzo, potrzebujemy strzałki. Jeszcze jeden. A, widzicie? Jest, jest, jest. I 37 Enigma Soul. Co się dzieje? Wy mnie, nie wiem, prowadzicie pod jakąś pewną śmierć. Enigma Soul, no niech będzie. <laughs> Specjalnie mi to zrobiliście. 10. Nie, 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 nie. Dobra, jest, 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 jest. O nie, tu są moby. Proszę, nie. Jest Enigma Soul. Dobra, mamy ciebie, typku, siema. Czy ty serio mnie prowadzisz na drugi koniec mapy, typie? A, to jest dość niefortunne. Robimy drugie podejście. A! To wystarczyło. 39 Enigma Soul. Gdybym wiedział, że był z tej strony, to w sumie byłoby trochę łatwiej, ale nieważne. Zostały mi jeszcze tylko 3 Enigma Soule. Dobra, czyli one coś tam mówią i na końcu pewnie będą chciały masę kasy za... Okej. O nie! O nie! Za 32 kraksy i 10 tysięcy moców możemy kupić Enigma Soula, to to zrobimy niedługo. Za to mamy tutaj Enigma Soula. Czy mogę? <gasps> O nie, ktoś to mądrze zrobił! Wystarczy, że staniesz na krawędzi? Serio? Frizowaliśmy to jednak i mamy 40 Enigma Soula. U, tu jest bardzo duży spadek, może tam coś jest. A, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Proszę bardzo, mamy 41 Enigma Soula, czyli musimy tylko zdobyć kraksy, już wymaksujemy wszystkie Enigma Soule, cudownie. Kupmy sobie naszego ostatniego Enigma Soula, wow.
Udało się. Zobaczmy, czego chce od nas Enigma. No cóż, stać mnie tylko na dwa upgrade'y, ale w przyszłości sobie dokupimy resztę. Mamy Maddoxa i spróbujmy sobie zrobić jedynkę. 1900 motesów to całkiem sporo, tak szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, ile posiadam. Ale skoro tu jest Motes Grabber, to prawdopodobnie da się łatwo to ogarnąć. Mamy naszego pierwszego wampira. Uciekasz przede mną, rozumiem, boisz się mnie. I muszę teraz stawać w dobrej strefie, rozumiem. No dobra, to nie jest jeszcze takie przerażające, ale mówimy o T1, co nie? I tier pierwszy pokonany. Pokonaliśmy naszego drugiego T1 i spróbujmy sobie w takim razie odebrać expa. I mamy to, proszę bardzo. I odblokowaliśmy sobie teraz parę fajnych rzeczy. Przede wszystkim mieczyk, który zaraz sobie zrobimy. 3 dodatkowego damage'a na wampiry, brzmi spoko. Ulepszenie hełmu, które warto by było też zrobić. Holy Ice, którego też warto by było zrobić. Trochę mi brakuje Frozen Water, ale to sobie nadrobimy potem przy kolejnym wejściu, myślę. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale spróbujmy <laughs> zrobić te dwa. Zróbmy sobie ten karambit, spoko. Dostajemy więcej speeda, dostajemy dodatkowy damage. O, i regeneruje nam dodatkowo jeszcze healtha na atakach, spoko. Z tego, co widzę, to powinienem używać Healing Melona. Nie wiem, jak często dokładnie, co on robi. Widzę, że mam mało many, więc mana regen się zdecydowanie przyda. Mój mana regen jest tragiczny. Miałem świadomość, że do dalszych wampirowych receptur potrzebuję kraksów, dlatego postanowiłem szybko jeszcze wymaksować kraksowy talizman, a także dokupiłem kolejne Enigma upgrade'y po regenerację many. I mamy Anti-Bite Scarf i będziemy dostawali mniej damage'a. I teraz można spróbować w teorii te dwa, ale dobra, jeszcze zrobię sobie ten loot. Proszę bardzo, jest Holy Ice, czyli ostatnia z rzeczy, która jest mi tutaj przynajmniej na ten moment raczej potrzebna. Podejdźmy sobie jeszcze do Maddoxa. Okej, odbierzmy sobie nagrodę. Proszę bardzo, drugi level Vampire Slayera i to jest chyba 270 level dla mnie teraz. Skyblock level 270. Ulepszenie Melona. Raczej dużo mi nie da przy takiej ilości serduszek, ale potem może być spoko i ten Bat Phone. I co, lecimy spróbować z T2. Okej. O dobra, teraz to jest to Twin Claws. To jest to, gdzie powinienem używać Holy Ice. Jest! Dostałem praktycznie tyle samo dropów, co z T1. I udało mi się ominąć chyba jeden atak z 8, ale zrobiliśmy to. Nie wiem, czy to mi się jakoś mega przyda, ale jeżeli miałby mi jakkolwiek pomóc. Teraz w sumie mi nie pomoże, ale jakby miało mi pomóc. Okej, jesteśmy z powrotem tutaj. I teraz zanim to, Leggings of the Pack. Zobaczmy, potrzebujemy jednego Golden Tootha, czyli faktycznie tylko jednego. Przekraftujmy sobie to na Leggings of the Pack. I to możemy sobie przenieść do Rifta. Czy jeszcze coś powinienem przenieść sobie do Rifta? Czy o czymś nie wiem jeszcze? Scarf Studies. Także skorzystajmy sobie z naszego Ender Chesta. Okej, pokonaliśmy tego bossa. Dostajemy 35 Skyblock Expa, także całkiem fajnie. Odbierzmy sobie to jak najbardziej. Odblokowujemy sobie Blood Badge, odblokowujemy sobie leggingsy. Te leggingsy musimy skraftować. Z innych receptur, które tutaj posiadam, to jeszcze steak steak mogę skraftować, poza tym już wszystko posiadam. To w takim razie skraftujmy sobie przede wszystkim tego steak steaka, bo to jest tutaj najważniejsze. To spróbujmy sobie ulepszyć teraz jak najszybciej te leggingsy. Proszę bardzo, Femur Growth Leggings i to powinniśmy móc zaraz ulepszyć, tylko jeszcze teraz muszę sobie skraftować Blood Badge, czyli potrzebuję dwóch sztuk każdego kraksu. Teraz możemy spróbować sobie zrobić z tego Blood I teraz powinienem móc sobie ulepszyć moje leggingsy. Living Metal. Cóż, jedno dodatkowe serduszko jest ważne. W tym momencie powinienem móc sobie normalnie ulepszyć te leggingsy, więc spróbujmy to zrobić. I proszę bardzo, Leggings of the Coven. I dostajemy dzięki temu dodatkowy mana regen, dostajemy damage za to, że są osoby w okolicy, dodatkowy 1% mana regen. Nie jest to dużo, ale okej. No spoko. Podoba mi się to. Teraz możemy myśleć o wampirach T3. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce do zaczynania Slayera. Czy ja muszę klikać w górę lub w dół? Okej. To nie jest najprzyjemniejsze. Czym jest Killer Spring? Pomocy. Już się zbliżamy? O, steak, steak. Udało się. Nie wiem, czy ty mi w czymś pomogłeś. T4 dasz radę, jak się skupisz. Brzmi, jakbym nie dał rady. Jest bosik. Okej, Spring, to jest to. Rozumiem. Czego już mogę steak steakiem dobić? Nie jeszcze. Ile on miał HP na początku? Okej, teraz go. O, dobra, jest. W teorii mógłbym zrobić jeszcze 7 chyba te trójek i odblokować sobie rzeczy, ale to dobra, okej. Spróbujmy te 4. 6000 motesów, no dobra. Raz mogę tyle wydać. Chciałbym kulturalnie zapytać, czym jest te 4? Przecież to jest wszystko jednocześnie! Ja chyba wrócę się na Enigmę i spróbuję dokupić ten mana regen w tym momencie, bo mam wrażenie, że bez tego może nie pójść. Okej, kupmy sobie upgrade. 4 mana regen, zawsze coś. Kolejne 4 mana regen. Zdobyłem ostatni upgrade. Pora spróbować. Ojej, żyję? Nie! Lecimy po prostu z T3, jak dobiję kolejny poziom, to wtedy robię T4 i tyle. Posiadamy w takim razie teraz Vampire Slayer level 4, zdobywamy dzięki temu 40 sky, znaczy 50 Skyblock Expa nawet. Mamy Karambit, mamy lepszy Healing Melon, mamy Anti-Bite Scarf, który fajnie działa. Zdobyliśmy to, co jest najważniejsze teraz. Teraz spróbujmy sobie pokraftować to, co jestem w stanie. No i w tym momencie możemy sobie zrobić, mam nadzieję, 3 Blood Badge. Tak, możemy sobie zrobić 3 sztuki jak najbardziej, czyli udało się to zrobić. Więc weźmy sobie naszego Anti-Bite Scarfa i spróbujmy sobie go najpierw ulepszyć. No i dzięki temu mega sobie zmniejszymy otrzymywany damage, także to nam powinno bardzo mocno pomóc. No i ulepszymy sobie jeszcze ten karambit. Dostaniemy dodatkowe 2 damage'a przeciwko wampirom, dostaniemy ogólnie dodatkowo plus 1 damage, dostaniemy dodatkowy speed, także jest to mega fajne. I teraz możemy zbierać Coven Seala tak naprawdę przede wszystkim na ogarnięcie sobie Time Charma, bo chyba o to tutaj teraz chodzi. Jest T4. O nie, nie mam już many. Okej, żyję, żyję, żyję. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Jest! Co prawda z lekką pomocą pod koniec, ale patrzcie na to, udało się i zdobyliśmy 278 Skyblock level za to, wow! No dobra, próbujemy dalej. Posiadam w tym momencie, jeżeli sobie spojrzymy, 12 stacków, także możemy sobie skraftować w tym momencie ostatniego Time Charma, tylko muszę na pewno uporządkować trochę ekwipunek, ale zaraz to zrobimy. Mam za mało fragów, na pewno mam za mało fragów, widzę to już. No dobra, ale załóżmy, że próbuję to zrobić jednak. Kraftujmy sobie Crex Motion. I teraz zobaczmy, na ile stać mnie Blood Badge.
Dokładnie, stać mnie na 8. Nie, zabrakło mi fragmentów. Udało nam się zrobić dodatkowego Paktę i dodatkowego Lich Suprema. W tym momencie mogę sobie, o właśnie, skraftować brakujące Blood Badge. Do skraftowania Time Charma potrzebuję jeszcze tylko i wyłącznie Wilted Berberis Bunchy. Na szczęście je już sobie wcześniej ogarnąłem. I w ten sposób, proszę bardzo, Vampiric Time Charm. I to jest ostatni z Time Charmów, który jest do zdobycia na Rifcie, czyli tak naprawdę pod tym kątem Rift już zaraz będzie gotowy, przynajmniej na chwilę obecną, bo oczywiście Rift ma jeszcze dostać Mountain Topa, tam ma się pojawić ósmy Time Charm, zobaczymy, co to będzie. Możemy sobie pójść do Chateau i proszę bardzo, zabezpieczyć Vampiric Time Charm. No i zobaczmy, co dzięki temu otrzymaliśmy. Mamy 290 sekund, mana regen 15%, 335 sekund, jedno dodatkowe serduszko, 20% mana regen, czyli fajne, fajne, fajne rzeczy. Na pewno się to przyda do Vampire Slayera i trzecie serduszko, 13. właściwie, mega tutaj wygląda. Patrzcie na to! Mamy to! Vampire Slayer level 5 i w tym momencie zdobyłem 80 Rift Time'u, 75 Skyblock Expa. Odblokowaliśmy sobie dwie receptury, czyli... A, okej, chestplate i ten Dentist Relic, okej, więc weźmy sobie to. Możemy zobaczyć, odblokowałem właśnie ten McGrabber Burger, czyli ten specjalny itemek, który jest całkiem przydatny. Unfanged Vampire Part i odblokowaliśmy sobie też The One, tylko że The One akurat wymaga tutaj robienia te piątek, żeby to dropnąć. W każdym razie nie wiem, czy RNG Metera właśnie na to sobie nie zostawię. Chociaż no to są rzadkie rzeczy, jakby nie patrzeć. Muszę pomyśleć. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli moja dzisiejsza przygoda z Riftem wam się spodobała. I koniecznie napiszcie, czy czekacie na końcówkę, czyli na Mountain Topa i ostatni Time Charm. Do zobaczenia.